Hej, hej, witam was wszystkich znowu, to Reksio i Ufo, odcinek 4 chyba. Skończyliśmy rozwalając reaktor termojądrowy, generator chroniący jajo. Przy okazji nie nagrywając pierwotnego dźwięku z mikrofonu.
Epizod 5. Indor.
Ale jesteśmy. I będzie dobrze.
Tym razem lądowanie w składziku La Resistance przebiegło bez problemów.
Nim wyruszycie w podróż, porozmawiajcie jeszcze proszę z tym kretonem w piwnicy.
Dobrze. Może pierw pójdziemy tutaj sprawdzić, czy coś się zmieniło. Proszę nie lećcie od razu.
Kretiemu bardzo podobało się na Indorze. Podobno własnymi zębami rozszarpał generator, omal nie tracąc przy tym życia.
<laughs> Tak było. Dobra, nic się tutaj nie zmieniło, to idziemy tam. Uj.
O, jesteście! Mamy mały problem. Odkurzacz jest gotowy, ale nie mam pojęcia, jak wylecieć z nim z groty.
To macie problem.
No mamy.
Lecimy teraz na kurakis. Rozejrzymy się za czymś.
Świetnie. I uważajcie tam na te wielkie czerwie.
Jakie wielkie czerni. Czy coś tam. Dobra. Let's go.
Kretiemu bardzo podobało się na Indorze. Podobno własnymi zębami rozszarpał generator, omal nie tracąc przy tym życia. Tak więc lecicie na kurakis po kod, tak?
Dokładnie.
Wasz pojazd jest gotowy do startu. Weźcie ze sobą Kretiego, po co ma stać i się kurzyć? To znaczy marnować swój potencjał. Na Kurakisie jest pełno wielkich czerwi, może trzeba będzie stawić im opór. I pomyślcie koniecznie, jak wydobyć odkurzacz z groty. Aż kreton z tego Maldurfa.
Dobra.
Reksio, komandor Kretes i jak zwykle milczący uparcie Kreti wyruszyli w kolejną misję.
Własnymi zębami, co, Kreti? No nie wierzę.
Wajchadłowiec zgrabnie wylądował niedaleko wioski fermentów. Właśnie tam nasi bohaterowie spodziewali się spotkać kota Kotta.
O, wioska fermentów. To my idziemy. Kreti, rozumiem, pilnujesz statku. Gdyby pojawiły się wielkie czerwie, to rozszarp je własnymi zębami. <laughs>
Dobra, let's go.
Reksio i Kretes ruszyli w stronę wioski fermentów.
Uuu.
Ola Boga, wielki czerw mnie dopadł.
O nie!
Ola Boga, wielki czerw mnie dopadł.
Spotkanie z Wielkim Czerwiem nie było przyjemne.
Nie!
Dość powiedzieć, że nasi bohaterowie znaleźli się znowu w punkcie wyjścia.
Znowu. Do samego końca. Dobra. Udało się. Jesteśmy.
Reksio i Kretes wkroczyli do wioski fermentów.
Żyjemy. Uff, Jezus Maria.
Niestety, wioska wyglądała na opuszczoną.
Uff.
Wioska wygląda na opuszczoną.
Jest jakaś notatka.
Jeśli to kogokolwiek interesuje, zostałem uprowadzony do twierdzy barona Żabby Harko Kokonena.
Okej, no to idziemy dalej.
Legendarna uprawa lebiodki też wyglądała na opuszczoną.
Nie wiem, co to za miejsce, ale też wygląda na opuszczone.
Po co my tutaj jesteśmy?
Chyba musimy iść tędy.
Co tam będziemy robić?
Nie pozostawało nic innego, jak udać się do twierdzy barona Żabby Harko Kokonena.
Co nas tam zostało?
No na to wygląda.
Oj.
A drzwi są zamknięte. I to w jakiś skomplikowany sposób. No nie wierzę. <laughs> Udało się. Wchodzimy.
<laughs> Okej.
Wnętrze twierdzy wypełnione było mrokiem. Chwilę trwało, nim oczy Reksia i okulary Kretesa przyzwyczaiły się do panujących ciemności. To, co ujrzeli, przeraziło ich śmiertelnie.
Ojej, to przerażające! Zamrozili kota kota w bryłę lodu.
Nie, nie zupełnie, ale podoba mi się ten pomysł.
Na potężnym tronie, zmuszającym wszystkich do patrzenia na niego z żabiej perspektywy, siedział
Baron Żabba Harkokokonen w całej swojej rozlazłości.
Reksiu, nie chodź już tyle.
Jam ci jest. Jeśli zaś chodzi o waszego przyjaciela Fermenta Kota, aktualnie zajęty jest pozowaniem do rzeźby Zniewolony Umysł 2.
Witam, jestem Kot Kot. Jeśli przyszliście mnie uwolnić, to nie liczcie na zbyt wiele.
Przybywamy od Molly. Potrzebny jest nam kod otwierający wrota portu kosmicznego na Kuranie.
Cicho! Nie tutaj! Żabba to daleki kuzyn kuratora. Nie może się dowiedzieć. Musicie mnie stąd wydostać.
Na pewno tego nie słyszał.
Baronie, a nie wypuściłbyś kota? Jak dla mnie rzeźba wygląda doskonale.
<laughs> Nie chodzi o rzeźbę. Potrzebuję trochę lebiódki, którą on uprawia, a której nie chce mi dać.
Nigdy nie dostaniesz mojej lebiotki, grubasie.
Próbujemy obrazić barona, tak?
Mówiłem ci, że efekt jest chwilowy. Po kwadransie twój brzuch powróciłby do normalnych rozmiarów.
Widzicie, przybysze, właśnie w tym cały problem. Przytyłem ostatnio kilka kilo, ale biódka, jak zapewne wiecie, jest w stanie wszystko zmniejszyć. Na przykład mój brzuch.
Zapisz się lepiej na aerobik. Szkoda lebiotki.
Dam wam szansę. Za chwilę na moim prywatnym stadionie rozpoczyna się wielki wyścig. Jeśli go wygracie, uwolnię kota i zapiszę się na aerobik. Czy któryś z was podejmie wyzwanie?
Ech, podejmę to wyzwanie. Niech wam będzie.
Komandor Kretes wyruszył na spotkanie przeznaczenia. Przeciwnikami Kretesa w tradycyjnym wielkim wyścigu o róże pustyni okazali się najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki, a pojazdy, którymi dysponowali, niejednego mogły wprawić w osłupienie. Kretes nie przejął się tym specjalnie i postanowił po prostu robić swoje.
Po prostu będę robił swoje.
Witam wszystkich gości, już za chwilę rozpoczniemy kolejny wielki wyścig.
O nie.
Uwaga! Gotowi? Start!
What the fuck? Co to ma być?
Niestety, Kretes nie został zwycięzcą tego wyścigu.
No nie został, nie został.
Na szczęście już po chwili miał się rozpocząć kolejny wyścig.
Tak?
Komandor postanowił ponownie spróbować szczęścia.
No właśnie.
Jezus Maria, nienawidzę tych minigierek.
Witam wszystkich gości, już za chwilę rozpoczniemy kolejny wielki wyścig. Uwaga! Gotowi? Start! Oto przed Państwem najtwardsi i najlepsi piloci galaktyki. Oraz nikomu nieznany komandor Kretes. Przypominam, że zawodnicy muszą pokonać 5 okrążeń, podczas których wszystkie chwyty są dozwolone.
Dobra. Chyba teraz to już się uda.
I mamy zwycięzcę wyścigu.
Udało się.
No, nie wierzę, to komandor Kretes!
No i się udało za drugim razem.
Wiwatom nie było końca. Kurakis miał nowego bohatera.
A, wygrałem.
Gratulacje, to było wspaniale. Cóż mogę rzec? Umowa to umowa. Kot jest wolny.
Świetnie, biegnę do mojej lebiodki. Mam nadzieję, że jeszcze coś z niej zostało. Te czerwie są bardzo na nią łase. Czekam na was w wiosce.
Okej.
To my też już będziemy szli powoli. Właśnie. Sport to zdrowie. Rób brzuszki. Kajakiem to może lepiej nie. Ale chociażby... O, albo boks aerobik.
Przekonaliście mnie. Od dzisiaj rozpoczynam nowe życie w stylu sportowym.
Super.
Żegnajcie, przyjaciele.
Żegnaj.
Żegnaj, żabbo.
Ale się zdenerwowałem. Ledwo zniknąłem, a od razu czerwie przypuszczają atak na lebiodkę. Musicie mi pomóc.
Co mamy robić?
Młode czerwie, bo o nich mowa, są niezwykle łase na lebiodkę. Praktycznie zupełnie od niej uzależnione. Opracowałem specjalną terapię muzyczno-taneczną, która pozwala im zwalczyć uzależnienie. Biegnijcie szybko do tych kadzi, w których rośnie lebiodka. Weźcie magnetofony i do roboty. Ja zajmę się południową uprawą.
Reksio i Kretes ruszyli pędem w stronę uprawy, nie wiedząc do końca, co mają robić, by powstrzymać czerwie.
Dobra.
Weźmy te magnetofony i spróbujmy dostać się do kadzi.
Let's go. Zatańczmy.
Aby ochronić lebiodkę przed czerwiami, fermenci sadzili ją w specjalnych kadziach umieszczonych na wysokich słupach. Chytre czerwie wpadły jednak na pomysł, jak ominąć tę przeszkodę.
Reksiu, patrz w górę! Lecą prosto na nas.
Aha.
Wreszcie roztańczone czerwie dały spokój lebiodce i postanowiły natychmiast pójść do dyskoteki.
Nic nie ma żadnej plantacji. Są tylko same korzonki.
Ech, sam bym zakręcił obcasem.
Dziękuję wam niezmiernie. Ocaliliście lebiodkę. W nagrodę możecie sobie wziąć trochę.
Bardzo.
O, fajnie. A do czego ona tak w ogóle służy?
Lebiodka służy do chwilowego zmniejszania różnych rzeczy.
A na przykład jakich?
No, na przykład wyobraźcie sobie, że zbudowaliście pojazd kosmiczny w piwnicy i nie wiecie, jak go wystawić do ogródka.
No i jak go wystawić?
Posypujecie lebiodką, pojazd zmniejsza się do rozmiarów buta, wynosicie go do ogródka i po chwili pojazd powraca do swoich normalnych rozmiarów.
Aha, bardzo praktyczne. Ech, dziękujemy bardzo.
No i jeszcze kod dostępu do portu.
No już bym zapomniał.
Łabądek, łabądek, bałwanek, bałwanek. Nagrałem to dla was na taśmę, żebyście nie zapomnieli.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Okej. Świetnie, możemy wracać.
Tym razem bez dodatkowych przygód nasi bohaterowie pokonali wąwozy wielkich czerwi i wrócili do swojego pojazdu. Kretti stał niewzruszony na posterunku, ale wygięte grabie i nadwerężona przetykaczka dowodziły, że przez cały ten czas dzielnie stawiał opór wielkim czerwiom pustyni. Po chwili pojazd znów mknął w kosmos.
Ciekawe, czy ta lebiodka rzeczywiście działa. Kreti, daj na chwilę swój beret. O, jak działa. I to jak? No nie rób takiej miny, nic się nie stanie twojemu beretowi. Zaraz wróci do swojego normalnego rozmiaru.
W siedzibie kretońskiego ruchu oporu wszystko było zapięte niemal na ostatni guzik. No prawie wszystko.
Reksiu, właśnie zapięłam ostatni guzik na twoim kostiumie. Niestety dla Kretesa zabrakło materiału. Będziesz musiał udać się na jajo sam. Komandor Kretes zostanie ze mną. Zdobyliście kod?
Zdobyliśmy najukochańsza.
Doskonale. Pozostał jeszcze tylko problem odkurzacza. Ci kretoni ciągle nie wiedzą, jak wydostać go z piwnicy.
Z tym już nie ma problemu.
Możecie im pomóc?
Dobra. Ale myślę, że to już będzie na tyle teraz. Już dużo dzisiaj zrobiliśmy i to powinno wystarczyć. Mam nadzieję, że wam się podobało, a jak nie, to trudno. No i co tam mogę powiedzieć? To był chyba przedostatni odcinek, kolejny będzie prawdopodobnie ostatni. I widzimy się w kolejnym. Do widzenia.